E, Dzień dobry, nazywam się Paweł Domagała. W spektaklu Koziołek Matołek gram Koziołka Matołka.
Nazywam się Zuza Grabowska i w spektaklu Koziołek Matołek gram wiele postaci, tak jak większość z nas. E, Pierwsze, które przychodzą mi na myśl to jeż, wiewiórka.
Nazywam się Wojtek Solarz, gram w Koziołku Matołku Stracha na wróble pana Twardowskiego,
Michał Maliszewski, gram między innymi Zająca, Pirata.
Chińczyka, strażnika,
Nazywam się Ania Kózka. E, W spektaklu gram między innymi cesarza, kaczkę.
starego bociana Wojtka Kulasa, no wie, wiele najróżniejszych postaci.
To jest historia o tym, że e, warto zaryzykować i rzucić się w taki wir przygód, żeby...
Taki mały koziołek nie chciał siedzieć w domu, tylko chciał po prostu no, z, z, jakoś podróżować, zwiedzić świat.
Jest na morzu, w Afganistanie, w Chinach, e, lata samolotem.
Jest scenografia z papieru, wszystko się tworzy na oczach dzieci.
Więc można zobaczyć własnym okiem, jak, jak powstaje taki świat jak na przykład Chiny, a za chwilę bardzo szybko i bardzo pięknie y, zmienia się w następny świat.
My się tak bawimy jak dorośli w, w małym pokoju zabaw, że wszystko, wszystko tam, wszystkie te krainy można wyczarować.
I Koziołek Matołek też jest, e, myślę, że nie, nie tylko dziecięcą wyobraźnię jest w stanie poruszyć.
Więc na pewno rodzice też się nie będą nudzić. Są, są rzeczy, które pewnie bardziej zrozumieją małe dzieci, a są rzeczy, które, które bardziej trafią do, do starszych dzieci i, i oczywiście do dorosłych tym samym.
E, Zapraszam wszystkich widzów serdecznie na spektakl Koziołek Matołek.
Naprawdę warto przyjść i, i zobaczyć, jak świat Koziołka Matołka materializuje się na waszych oczach.
Także wszystkich serdecznie zapraszam, zwłaszcza dzieci, żebyście szantażowali emocjonalnie swoich rodziców i wyciągali ich do teatru. Nie siedźcie w domu, nie oglądajcie telewizji. Bajki można wypożyczyć na DVD, a teatru na DVD nie można wypożyczyć. Dziękuję bardzo.